Towarzystwo Miłośników Ziemi Kozienickiej wyszło z nową inicjatywą integrującą lokalną społeczność. Będzie to nagroda honorowa Zygmunt dla zasłużonych twórców ziemi kozienickiej oraz dla osób fizycznych, instytucji i jednostek gospodarczych za mecenat na rzecz kultury, sztuki i nauki.
Kozienice to jest królewskie miasto. No i ci królowie rzeczywiście zrobili wiele dla Kozienicy, zawsze było ich własnością. No i wspomina się zawsze o Władysławie Jagielle, o Zygmuncie Auguście, który Kozienice notował, no Stanisław August Poniatowski, który to ten cały pałac, założenie stworzył. A zbyt mało się mówi o Zygmuncie Starym. A Zygmunt Stary, Jagiellon trzeba dodać nazwisko, to olbrzymia postać. Król, w okresie którego Polska była najpotężniejszą potęgą w Europie. Władca, który rządził doskonale, no i tą Polskę, mówię, tak rozszerzył, że byliśmy wielką potęgą światową, nawet nie europejską wtedy. Być może byliśmy wtedy najpotężniejszym państwem na świecie. I ten Zygmunt ma z nami, Kozieniczanami, jedną wspólną cechę. Jest naszym rodakiem. Zygmunt pierwszy Stary urodził się w Kozienicach.
I to właśnie kolumna pomnik upamiętniająca narodziny w naszym mieście królewicza Zygmunta stała się inspiracją do powstania tej wyjątkowej statuetki, nagrody honorowej. Autorem projektu jest kozieniczanin Jacek Krekora. Wykonaniem z wyzłacanego mosiądzu zajął się warsztat brązowniczy metaloplastyka Jacka Pytlaka w Warszawie. Wysokość statuetki to prawie czterdzieści centymetrów, a waga to blisko cztery kilogramy. Kandydatów do nagrody może zgłosić każdy. Wystarczy wejść na stronę towarzystwa w w w kropka t m z k kropka org kropka p l, wypełnić formularz zgłoszeniowy i przesłać go na adres siedziby T M Z K, Towarzystwo Miłośników Ziemi Kozienickiej, ulica Warszawska dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć dziewięćset Kozienice, z dopiskiem kandydatura do Nagrody Zygmunt. Dla kogo zatem przeznaczona jest ta nagroda?
Dla osób, które są zasłużone dla tej szeroko pojętej kultury naszej miejskiej, propagowaniu no, kultury, nauki, oświaty, że tą nagrodą właśnie musi być statuetka Zygmunta pierwszego Starego.
Będą to przede wszystkim osoby wybitne, zasłużone w dziedzinie nauki, kultury, sztuki. I dla nich będzie ta statuetka Zygmunt. Natomiast są też instytucje, instytucje mniejsze, większe, które tak, jeśli wspominamy króla, był największym mecenasem sztuki w tym czasie, więc chcemy również z tego otoczenia biznesowego wynaleźć no, tych, którzy są największymi mecenasami w dziedzinie też kultury, sztuki, nauki.
No Wawel, Wawel.
Na zgłoszenia T M Z K czeka do końca października. Następnie specjalnie powołana przez zarząd pięcioosobowa kapituła pod przewodnictwem Dariusza Szewca wyłoni laureatów pierwszej edycji. Kapituła przyzna dwie nagrody: statuetkę wraz z aktem nadania dla zasłużonych indywidualnych twórców w dziedzinie kultury, sztuki, nauki oraz dyplom honorowy dla osób fizycznych, instytucji i jednostek gospodarczych za mecenat na rzecz kultury, sztuki i nauki. Wręczenie nagród odbędzie się na specjalnej gali.
Uroczystość to będzie Gala Zygmuntowa, odbędzie się w dniu urodzin patrona, a więc pierwszego stycznia, w nowy rok, oczywiście w Kozienicach.
Zachęcamy zatem do zgłaszania kandydatur i do uczestniczenia w styczniowej gali oraz do śledzenia strony internetowej i fanpage'a T M Z K, gdzie na bieżąco będą zamieszczane informacje o nagrodzie.